Opowiem ci na samym początku parę memów.
Dawaj.
Bo opowiadanie memów to jest to, co powinno się robić.
Zawodowo.
Masz zdjęcie z półki, nie spod lady, z półki sklepowej z papierem toaletowym i napisane giełda papierów wartościowych. Dobre, nie? Albo następne.
Całe szczęście, że to jest nagranie wideo, no i nijak nie mamy jak wam pokazać tych memów, tak, Darek?
Mhm.
Dlatego musimy je opowiadać.
O, albo jest Joda. Gruby by zarobić mógł, w dół giełda pójść musi. Nie rozumiem.
Zaznaczyłeś, że to mają być memy śmieszne?
Nie, ja robię przegląd memów, nie widziałem ich jeszcze. Po prostu to jest spontan.
Chyba najbardziej memiczne zdanie po internetowemu na temat inwestowania to hodl, mem, stonks.
Czekaj, o następne. Bydy fydy.
Tak jest. Kochani, bierzemy pod lupę tak zwane meme stonks czy meme stocks, czyli spółki, akcje, które dosłownie wystrzeliły to the moon, chociaż z kryptowalutami niewiele mają wspólnego. Absolutnie nie. Tutaj chodzi o rewolucję, o pokazanie i zrobienie, pokazanie, nie wiem, no pójście na pochybel wielkim funduszom inwestycyjnym, a pod tą tendencję podpinają się wszyscy, niczym pijawki do tyłka założyciela, czy może nie założyciela, bo on założycielem nie jest, ale takiego prekursora, osobę, którą uważa się za lidera tego całego ruchu związanego z Wall Street Bets, osobą, która ma przepaskę czerwoną, bandanę na czole i mówi o tym, jak pokrzywdzeni są mali analitycy, czyli Keith Gill.
Deep fucking value.
Tak jest, bo taki jest jego nick.
Ale przeczytam ci, bo znalazłem.
Rambo inwestowania, zaczynamy spółki czy spod lady, jedziemy!
Dobrze, bo nie mogę się dobić po prostu. Znalazłem śmieszną jedną rzecz, śmieszną wreszcie.
A ty dalej chcesz opowiadać memy?
Mem znalazłem, słuchaj. Szalejący kryzys finansowy. Dzwoni bankier do bankiera. Siema stary, jak sypiasz? No jak niemowlę. Żartujesz! Nie. Wczoraj całą noc płakałem i dwa razy się zesrałem.
Ile na takich akcjach da się zarobić? Czy można na tym stracić? Gdzie hodlować? Gdzie założyć konto, żeby być najbardziej takim memicznym inwestorem, czy też świadomym spekulantem XXI wieku, XXI wieku.
Spekulant.
No o tym porozmawiamy, podyskutujemy w tym kolejnym odcinku Spółki czy spod lady. Darek, który opowiada memy, i Dawid, który tych memów musi słuchać.
Strasznie długi ten wstęp. Wy też musicie.
Poprowadzimy tą audycję, bo to trochę już jak audycja nam zaczyna wychodzić. Tak. Więc Darku, wytłumaczmy, czym są tak zwane meme stocks i na czym polega ich fenomen. Nomen omen.
100. No to są akcje, które robią stonks, nie da się ukryć, czyli akcje, które z jakiegoś powodu rosną, natomiast z pewnością nie jest to powód, który miałby jakieś uzasadnienie fundamentalne. Można wręcz powiedzieć, że ludzie się po prostu skrzykują na jakieś akcje i robimy pump, pump, pump. Na razie nie zawsze ten dump, czyli odreagowanie ma miejsce, natomiast jeżeli ludzie się skrzykują, to najczęściej mowa tutaj o osobach skupionych wokół społeczności Reddita, no i oczywiście wallstreetbets, które działa od 2012 roku. Po raz pierwszy tak naprawdę,
Który jest pod społecznością Reddita, tak?
tak, no to jest subreddit. Pierwszy raz tak naprawdę wszyscy usłyszeli o wallstreetbets tak naprawdę kilka miesięcy temu, no bo w styczniu 2021 roku.
I od tamtego czasu mamy już co najmniej dwa projekty, którym udało się zebrać pokaźną sumę, które pod to FOMO się podpinają. I mowa oczywiście między innymi o Rafale Zaorskim, czyli Big Short Bets, ale też mamy Wall Street Baby Token, czyli temat NFT i osoby, które chyba mają takiego Darka w zespole, bo mają memy, wprawdzie nie wiem, czy je opowiadają, bo jeszcze chyba takiej formy inwestowania w opowiadane memy w formie NFT nie mamy, ale na tym NFT już zebrali kilka, kilka milionów.
Ty, ale to byłby sztos.
Nie dla wszystkich.
Przecież każdy chce słuchać memy.
Obawiam się, że Darku, nie dla wszystkich, ale możesz oczywiście spróbować.
No tak, ale bardziej niż fenomen giełdowy, to tak naprawdę akcje memy są chyba fenomenem socjologicznym. Bo nie wiem, czy widzisz tu gdzieś jakąś taką monachomachię, widzisz tutaj jakąś walkę dwóch odwiecznych sił, czyli tych grubasów giełdowych, którzy trzymają w garści Wall Street.
I zazwyczaj, jak ktoś wspomina o czymś takim, że to jest temat socjologiczny, zaczyna się później temat, no a widzisz, ja skończyłem socjologię i znam się na badaniach, przynajmniej tak twierdził Sidney Polak w rozmowie na kanale sportowym.
No i nie słuchałem.
Więc pozdrowienia dla tych wszystkich, którzy nie oglądają kanału sportowego, bo to na tym mi akurat zwisa, ale tych, którzy skończyli socjologię.
Wyświetliła mi się miniaturka.
No i teraz wiadomo, że po takiej socjologii trzeba znaleźć pieniądze na minimalny depozyt i szukać szczęścia, <laughs> między innymi na giełdzie.
Ty dobrze to wykombinowałeś w sumie. Można, można, rzeczywiście. Czyli badasz nastroje społeczne i na podstawie nastrojów społecznych kupujesz konkretne akcje. Ale już jakiś czas...
Tak jest, tylko bardziej mi chodziło o to, że socjolodzy nie mają pieniędzy, ale twoja logika też jest spoko. Rozumowanie jest okej.
Możliwe, że socjolodzy nie mają pieniędzy. Nie mam okazji znać żadnych socjologów, z tego co wiem.
Ty nie znasz żadnego socjologa?
W sensie nie wiem.
No dobra, a socjopatę?
Socjopaty już bardziej. Ale socjopaci czasem mają pieniądze. Tak samo psychopaci też często mają pieniądze.
Właśnie psychopaci bardzo często mają pieniądze, ale nie będziemy mówić o psychologii inwestowania, bo o tym w kursie, który się szykuje, nad którym pracujemy, zostawmy to na bok, a dokończmy w końcu, czym meme stocks.
No nie odpuścił sobie, ulokował, ulokował, nie odpuścił.
Zagnieżdżone lokowanie produktu. Tak jest.
Ale wracając do naszego tematu po raz 30, bo tak naprawdę to niewiele jeszcze powiedzieliśmy, a już wiele razy wracaliśmy. No to o co tak naprawdę chodzi w meme stocksach? Bo można to bardzo uprościć, mówiąc, że to są akcje, które kupują mali inwestorzy, skrzykując się w social mediach. Kupują je, można powiedzieć, że tak jak przy pump and dump, czyli po prostu na oślep, im szybciej, im więcej, tym lepiej. I robią to dlatego, że są to spółki, które są shortowane przez fundusze hedgingowe. Więc tutaj mamy taką walkę, że pokażmy tym funduszom, wyciśnijmy je z shortów, pokażmy im, że nie będą w stanie utrzymać swoich pozycji i w dodatku jeszcze na tym mocno stracą.
Za tym wszystkim jest oczywiście dosyć solidna filozofia, bo o ile na przykład Rafał z Big Short Bets, oni chcą wykorzystać głównie ten temat do tego, żeby cisnąć, zarabiać pieniądze, o tyle za meme stocks, za tą całą akcją niekoniecznie chodzi o zarabianie, ale o dowalenie tym, którzy nie odpowiedzieli za kryzys 2007-2009, bo i to jest dosyć moim zdaniem chyba istotna kwestia, czyli list otwarty, który do Melvin Capital, który wystosowała właśnie grupa wallstreetbets, mniej więcej opisująca, o co w tym chodzi. I tutaj pod kątem filozoficznym, no ciężko, ciężko nie stwierdzić, że mają poniekąd rację. I uwaga, cytuję ten list. Jesteście firmą, która zarabia na wyzyskiwaniu przedsiębiorstw oraz manipulacjach rynkowych i medialnych. To, że wciąż istniejecie, jest bolesnym przypomnieniem faktu, że ludzie odpowiedzialni za krach z 2008 roku nigdy nie zostali ukarani. Kupiłem kilka akcji, wrzuciłem całe oszczędności w GameStop. To sprawa osobista dla mnie i dla milionów innych. Możecie ściągnąć cenę do $120, nigdzie się stąd nie ruszam. Możecie opłacić dezinformujące boty na Reddicie, wynająć demonizujące nas media. Nie dbam o to. Swoją drogą, taki artykuł sponsorowany mógłby się u nas pojawić jak coś. Zrobię wszystko, by było to dla was tak bolesne, jak to tylko możliwe. I to jest list jak gdyby oddający całą ideę. Tu akurat już było w zasadzie W trakcie trwania pompki na GameStopie, bo przecież w przypadku GameStop z 17 dolarów wystrzelił kurs w okolice 480 dolarów i teraz każdy bierze kalkulator do ręki i ile byśmy zarobili, gdybyśmy weszli tam, a sprzedali tam.
To był styczeń.
I zapewne to robi właśnie twoja głowa. Jeżeli to robi, to chyba nie do końca idzie, <laughs> to nie do końca idzie ci pewnie po myśli, jeżeli chodzi o giełdę, bo to nie do końca o to w tym wszystkim chodzi, no chyba że opylasz szkolonka, to wtedy zupełnie co innego.
Myślałem, że twoja stara. A GameStop i tak się trzyma cały czas powyżej 250.
No i właśnie, i tu jest istotna kwestia w tym całym meme stocks hodling, bo tu nie chodzi o to, że oni mają zarobić na tych akcjach, tylko tutaj chodzi o to, tak szczerze mówiąc, dziwię się, że Keith Gill nie jest Polakiem, bo tutaj chodzi o to, że nie chodzi o to, żebym ja zarobił, ale żebyś ty Żeby inni stracił.
Stracili. Tak, tak.
I to by się trochę w tą mentalność wpisywało.
Ale ja nie rozumiem, czemu te wszystkie złe cechy świata przypisujesz Polakom.
Niektóre.
No dobrze, ale w ostatnich dniach, tak może nie dniach, nawet już tygodniach, ten fenomen się trochę odrodził i znowu jest głośno o Wall Street Bets, znowu jest głośno o memowych akcjach.
Niektóre.
Tym razem tutaj takim faworytem są AMC Entertainment, czyli jeden z ostatnich takich prawdziwie amerykańskich operatorów multiplexów. Jeżeli nie pamiętacie, co to jest multiplex, no to jest po prostu duże kino, no po prostu duże kino.
Tak, żebyście mogli też skorzystać na tym odcinku, rzucamy wam takiego protipa, link do strony memestocks.org. To strona, która widoczna jest teraz za naszymi plecami, tak ona wygląda. I to stronka, która zbiera wzmianki na temat poszczególnych spółek, dodatkowo linkując do tych spółek, linkuję oczywiście do Finance Yahoo, więc możemy śmiało zobaczyć, o której spółce tych jest najwięcej wzmianek w aktualnej chwili. I to jest Wall Street, nie Wall Street, przepraszam, memestocks.org.
No właśnie, ale z tym AMC, no to jest spółka, której analitycy jakby nie pozostawiają na niej suchej nitki, no bo średnia cena w oczach analityków, rekomendacji analityków to jest około, ono oscyluje wokół $1, natomiast obecnie jest notowana trochę poniżej $50, czyli można powiedzieć, że mniej więcej 50-krotność przebitki tego, co analitycy dostrzegają fundamentalnie w tej spółce. Natomiast w komentarzach analitycznych pojawia się taki gorzki powiedziałbym, że gorzki pstryczek w stronę memiarzy albo ludzi, którzy meme stocksy inwestują, że wycena godziwa oparta na fundamentach prędzej czy później wróci.
Mhm. No i tutaj jeszcze jest kolejny aspekt. Jak popatrzymy na tą listę tych najpopularniejszych spółek. Mamy spółkę, która zajmuje się jeszcze stacjonarną sprzedażą gier. Mamy multiplexy. Mamy sprzedaż ubezpieczeń zdrowotnych. Co tam jeszcze mamy?
Clover Health,
Mamy producenta smartfonów, a w zasadzie telefonów, który już tych telefonów nie produkuje, bo musiał się przekształcić, więc absolutnie.
BlackBerry, Nokia też była.
Spółki, o których tutaj mówimy, to jest moim zdaniem równie dobrze moglibyśmy meme stocks obrócić na taki portfel giełdowych bankrutów, którzy i tutaj, i tak jak powiedziałem wcześniej, na pochybel funduszom inwestycyjnym, bo bardziej chodzi o to, że spółka, która ma bardzo duży stosunek shortów do pozycji długich, a w przypadku GameStopu tych pozycje krótkie 140%, nawet dochodziło do 140%, co pokazuje, jak mocno analitycy wierzyli w bankructwo tychże spółek.
Było 130% ponad.
Jak sam Elon Musk przecież shortujących nienawidzi, trudno się mu dziwić, skoro tak napompował Teslę bajkami, że jakby to powiedzieć, też dla mnie największym problemem byliby shortujący i osoby, które podważają tą całą filozofię, bo spadek dramatyczny kursu Tesli odbiłby się na możliwym na przykład finansowaniu Tesli. Tu mogłoby się to skończyć dosyć problematycznie. Więc jakby to powiedzieć, tu jest jasne, jeszcze raz powtórzę, jakby to powiedzieć, to samo ze sobą oszaleję. Bo chyba 3 razy o tym użyłem tego sformułowania, więc <laughs> już postaram się tego nie używać. Natomiast absolutnie, jak popatrzymy na tego typu spółki, jak dorzucimy do tego jeszcze na przykład Dogecoina, bo czysto teoretycznie on wpisuje się, może wpisywać się w ten nurt meme stock.
No on jest memem jak najbardziej.
Jest memem, ale nie jest akcją, ale nie jest stocksem, więc to jest tak trochę naciągnęliśmy jak gumkę od majtek, ale wpisuje się, no wpisuje się.
Jest stocksem. Zresztą jak jest hodl, hodl się skąd wzięło? No hodl się wzięło z Bitcoin Talk Forum, czyli tak naprawdę ma rodowód typowo kryptowalutowy, a tutaj wydaje mi się, że nowa era młodych ludzi, którzy tradują ze smartfona i tak naprawdę nie ma dla nich dużego znaczenia, czy to jest Pieseło Coin, czy to jest AMC, czy to jest Clover Health, czy może GameStop, albo Tesla.
Co ważniejsze, fundamenty nie mają znaczenia. Liczy się to, co mówi społeczność, co myśli społeczność.
Tak, no jest taki, bo tak naprawdę tylko ta ściana popytu w jednym momencie, tak naprawdę tylko ten owczy pęd jest w stanie podbić akcje takich spółek, prawda? I no, fundamenty nie są tutaj w stanie cokolwiek zrobić. A co do AMC, no to AMC jest spółką, która sobie bardzo sprytnie mimo tego, że jest spółką jakby takiej trochę starej daty, przynajmniej tak była dotychczas postrzegana, No to teraz troszeczkę przygarnęła jakby tę okazję tego, że stała się memem.
Mhm.
Chociażby dlatego, że no jeżeli twoje akcje rosną, cena akcji rośnie i to jakby tak troszeczkę w niekontrolowany sposób, no to co wtedy można zrobić?
No i to jest moim zdaniem inżynieria finansowa, o której zwolennicy wallstreetbets nawet nie pomyśleli. Bo teraz tak, podbijając bardzo mocno kurs akcji, co się dzieje? Dajemy szansę spółce na przykład na wyemitowanie nowych akcji, mniej więcej po tych bardzo mocno wygórowanych cenach, dzięki czemu spółka czysto teoretycznie pozyskuje po korzystnej cenie.
Dużo wyższej ceny emisyjnej. Jak czysto teoretycznie, czysto praktycznie pozyskuje.
No jeszcze pytanie, co będzie dalej z akcjami, nie? Ale z perspektywy samej spółki to jest oczywiście korzystne. No i AMC, jakby to powiedzieć, nawet nie tyle na tym skorzystało, co wykorzystało to w 400%, tak?
Tak, no bo rok temu akcji w obiegu, outstanding shares było 104 miliony, natomiast obecnie jest ich 513, a w 2022 roku spółka chce jeszcze wyemitować kolejne 25 milionów. I no kurczę, przy tym to nawet...
Myślę, że Kolumbus ucieszyłby się, gdyby sytuacja nowej emisji kończyła się wzrostem o 500%, a tutaj mówimy na przykład, a tu mówimy o tym, że pula akcji nam się zwiększyła i to kilkukrotnie, a Kolumbus tylko 70% nowa emisja.
Przy tym Formas to jest jakieś, wiesz... Tylko że tutaj mówimy o trochę jednak wyższych, o trochę wyższym kalibrze. Co ciekawe, AMC też zapowiedziało, że uruchomi taki program dla małych akcjonariuszy, że jak będziesz, coś jak Orlen w portfelu, tak będzie AMC w portfelu. Będą dla ciebie darmowe seanse i na przykład popcorn, jak będziesz miał akcję AMC. Więc wszystko się zgadza. Swoją drogą, jeśli mielibyśmy szukać akcji memów w Polsce, no to oczywiście moim faworytem byłyby ciasteczka z Krakowa. Ale niestety nie mamy takiej mocy sprawczej, żeby zrobić z tego mema tu i teraz.
Rafał Zaorski próbował, i tu się odniosę już nie do Big Short Bets, bo uważam, że ten projekt no jest, jakby to powiedzieć, prawnie dyskusyjny i zostawmy może to chyba z tego, tylko Bóg może nas sądzić, <laughs> dokładnie.
Tylko Bóg może nas sądzić.
A jeżeli chodzi o spółki, które jak gdyby Rafał ze społecznością TJS-u chciał sobie obrać na cel, czyli CD Projekt, no i też Płacisz i masz, czyli Platisz Image, bo też o tym było.
A to chyba był krótki, krótki epizod, bo potem zauważył, że nie siadło chyba.
To był krótki, krótki epizod, no bo nie siadło, bo CD Projekt siadł, bo w zasadzie to na niemieckich forach się rozpoczęło, a
Zupełnie. Tak, ale właśnie Rafał jest bardzo sprytny, bo Rafał zrobił to tak, żeby wyglądało, jakby to siadło dzięki niemu.
tak jest.
To jest bardzo
Więc tu szczerze mówiąc oczywiście chylę czoła nisko w związku z umiejętnościami marketingowymi.
PR-owym. No ale kto te książki Briana Tracy'ego sprzedawał?
Zresztą Big Short Bets kilka milionów.
Kto to opychał te książki Briana Tracy'ego, jak nie Rafał?
No w sumie tak, jest.
No proszę cię.
Jest solidne podłoże.
Czyli czytał.
Czy musiał, no.
Pewnie też wcześniej wstawał i więcej pracował. Ale wracając do tematu, no to takim naszym memem narodowym mógłby zostać Orlen. Pamiętasz tę akcję sprzed paru miesięcy, że sztama 100 zł w orderbooku?
No ale to nie właśnie, to nie mógł być Orlen, nie mógł być Orlen, to mógł być, nie wiem, mógł być AQT Water, bo to chodzi o spółkę, która
Ale sztama 100 zł w orderbooku. Tak. Chodzi o spółkę, która jest bliska bankructwa i wszyscy, którzy na rynku się znają...
chociaż ten model działalności też powinien być przestarzały, czyli JSW.
Nie, chodzi mi o to, nie pamiętasz tej akcji, że śmialiśmy się z niej, że było...
Chociaż może teraz wymienili na nowe łopaty.
W ogóle nie słuchasz.
No możesz dokończyć.
Chodziło mi, bo nasi słuchacze już to słyszeli piąty raz, ale do ciebie się to jeszcze nie przebiło. Chodziło mi o tę akcję, że była na bankierze i w kilku różnych miejscach, że w orderbooku miałeś dać ofertę kupna po 100. Pamiętasz? Coś takiego było. Tylko nie wiem, jaki to miało cel.
Nie, w order booku sprzedaży po 100, to jakbyś dał kupna po 100, to ci od razu zbierze.
A, że... Ale co ci da oferta ze sprzedaży? Nie, bo dajesz z limitem. To nie zbierze.
A, okej.
Chociaż jakbyś dał kupna z limitem po 100, to teoretycznie by działało jak PCR.
No tak, no to właśnie, no to mówię, że sprzedaży, no.
Tak, sprzedaży, przepraszam. Widzisz, muszę się nauczyć, jak w ogóle zlecenia na giełdzie działają.
Oglądnij swój kurs, który zrobiłeś.
No, chłopie, nudne to jest, jak nie wiem. Wracając do <laughs> tematu, to jest jak Pacześ mówi, dobrze, to ja mówię wracając do tematu, ale co na przykład? Jakbyśmy mieli zrobić taki portfel nieudacznika memowy, no to co? Skoczowska fabryka kapeluszy, ale już chyba się nie da, bo chyba będą delistowani. Nie wiem, czy są jeszcze chyba jeszcze Skoczowska.
Możliwe, że są. Nie, <laughs> powiem ci, że nie śledzę tamtej spółki.
Solar Innovations? Kojarzysz? Solar Innovation?
Tak, no oczywiście, no bo to jest przecież ciasteczka.
No. Petrol Invest? Pewnie kojarzysz. Getback to nie muszę mówić, no nie?
Bioton przez pewną chwilę mógłby się tam pisać.
Ale Bioton <laughs> jest za GMC, jeśli chodzi o emisję trochę. Bo tam też tak rozwodnili kapitał, że powiem ci, że mógłbyś się utopić w łyżeczce wody.
No tak, no w sumie tak, no w sumie tak.
Ale co wam jeszcze przychodzi do głowy jako taka akcja mem?
Dajcie znać koniecznie w komentarzu, zrobimy portfel memów.
Zróbmy portfel memów, no.
Nie będziemy się podpinać pod to FOMO, bo zrobimy portfel bankrutów.
Nie Wall Street Bets, tylko na przykład
Cry, cry.
Książęca obstawia.
Cry me the liver.
Książęca obstawia.
Książęce, słabe.
O, książęca obstawia do funduszom. Ty, ale przecież wystarczy otworzyć listę KNF-u. Patrz, no to teoretycznie, gdybyśmy chcieli zobaczyć na rejestr krótkiej sprzedaży, no to mamy tak, CD Projekt, CD Projekt, CD Projekt, CD Projekt. No to CD Projekt byłby tą spółką.
No to Big Short CD Projekt.
Nie Big... Ten Square Games, 11-bit, czyli gaming jest w formie, no i Eurocash i LPP.
Swoją drogą, jeżeli mielibyśmy...
O, mam pomysł na nazwę. Lippa.
Czemu lipa?
No bo spółki, które są lipne.
<laughs> Słabe, słabe to jest. Ale jest jedna spółka polska.
Może wpadniecie na lepszy pomysł w komentarzach, mam nadzieję.
Jest jedna polska spółka, która przez chwilę przynajmniej stała się memem. Mowa tutaj o Context Logic, czyli o Wishu tym. Mówiliśmy o Wishu. Pamiętasz Wish? Ten takie polskie AliExpress.
Ja zamówiłem z Wisha rzeczy.
O Jezu, co ci do tego podkusiło?
Zamówiłem z brak znajomości opinii. I przyszedł taki shit, taki shit, że nawet tego nie ubrałem.
No ale widzisz, kupiłeś ubranie na Wishu?
Tak.
<laughs> O, chłopie.
No. Tam jakieś treningowe rzeczy.
Ale mam nadzieję, że samochodu nie kupowałeś na AliExpress.
<laughs> Nie wiem, dopiero mi ma przyjść.
Ani części do niego.
Zostawmy to. Zostawmy to.
Natomiast to jest polska spółka, która przez chwilę przynajmniej stała się memem. Po powiedzmy, że dość nieudanym debiucie, jednak hossa na e-commerce nie objęła Wisha, jeśli chodzi o debiut na Nasdaq.
Objęła, bo na debiucie bardzo ładnie opchnęli papier.
Oj, na debiucie tam chyba było powyżej 20 nawet dolarów.
Z debiutem Czemu wszyscy mają myślenie o tym debiucie, że to polegało na tym, żeby inwestorzy indywidualni zarobili? To debiut giełdowy opiera się na tym, żeby insiderzy pozbyli się papieru po dobrych pieniądzach.
Ale ja przecież... Może tak być.
Dlatego na przykład niektórzy płacą nam za publikowanie treści sponsorowanej.
<laughs>
<laughs> To jest cykl życia giełdowego. I na giełdzie, i obok giełdy.
No tak.
Ale powiem ci, że tak w głowie mam, że taki portfel moglibyśmy...
Cyrkulacja, że tak powiem. Tylko jedno w głowie. Ja, jak to mówisz, ja mam tylko ciebie i jak śpiewasz tylko jedno w głowie, na tym deepfake'u, tylko jedno w głowie mam.
Nie. Wiem.
Mam nadzieję, że gdzieś to znajdę jeszcze.
Znajdziesz na pewno, bo ja tego nie usuwałem.
Czemu nie mogłeś to usunąć, cenzorze?
Cenzorze. Legendo chciałeś powiedzieć, a nie cenzorze.
Brutusie. Brutusie. A w ogóle wiesz, że ciekawostka.
Legendo!
Juliusz Cezar w swoim całym życiu nigdy nie powiedział dziękuję.
Bo może nie znał polskiego.
Znałeś to? Nie, właśnie miałem powiedzieć, że hipoteza naukowców jest taka, że prawdopodobnie nie znał polskiego.
<laughs> Nie, nie znałem tego. Nie, ale jestem dumny z tego, jak to wykminiłem o tak późnej porze.
No właśnie, bo pora się zbliża już późnym granic. Co? Co ja mówię w ogóle?
Nie wiem, czy tutaj zaczynasz chłopów czy dziadów jechać, <laughs> ale zostawmy to, bo się boję tutaj twoich polonistycznych zapędów. Więc drogi słuchaczu, o czym ty mówisz?
Jak tam Chińczyki trzymają się mocno? No czy Chińczyki trzymają się mocno? To jest bardzo uniwersalne, wesele.
Dobra,
Tym to czasem się nie siwa.
ja sobie teraz ogłoszenia parafialne. Kilka fajnych newsików jutro.
Czyli 11 czerwca startuje <laughs> Euro 2020 w 2021 roku, od takie czasy. I z tego tytułu organizujemy konkurs typowania wyników, czyli typujemy, obstawiamy, prognozujemy i nie największych przegranych, nie da się największych przegranych, bo korzystamy z wtyczki UEFA i jutro pojawią się informacje na naszej facebookowej grupie Podkorek i na naszym facebookowym fanpage'u FXMAG.
O jest. Największych przegranych.
Wbijajcie na ten fanpage, bo tam zobaczycie, jakie są informacje, co jest do wygrania. Rozstrzygnęliśmy wszystkie zaległe konkursy, więc możemy brać się za nowe.
Za nowe.
I to jest pierwsza rzecz. No i a druga rzecz, podrzucajcie w komentarzach spółki, które w takim lipnym portfelu mogłyby się znaleźć.
Mam. I w ogóle może wymyślmy też jakąś fajniejszą nazwę tego portfela niż lipny.
Ja bym no, odpowiada. Daj znać, czy wpadłeś na lepszy pomysł portfela?
No nie, to jest lipny pomysł. Ale jeszcze mam trzecie info. Gruby zbiera papier jutro, a tak naprawdę to o godzinie 18 jutro kolacja przy świecach i będzie tam gruby news.
Tak?
No. No wiesz co?
No, musi być naprawdę spory news, skoro nawet o tym nie wiem.
Aha, ty nie wiesz co, dobrze.
Ale dobrze, no.
Dobrze, ale będzie fajny news, więc...
Zaręczyłeś się. Nie?
<laughs>
Nie zgadłem?
Czemu miałbym o tym mówić na live'ie?
Nie wiem, no bo to byłby dla ciebie na pewno punkt przełomowy w życiu.
Nie zaręczyłem się,
Może zacząłbyś być wtedy punktualny,
ale to będzie fajne info.
wyprasowany, grubszy, opalony.
Będzie fajne info, więc <laughs> grubszy.
Co jeszcze, jak może na ciebie żona wpłynąć?
Mówisz, jak
<laughs> O, dajcie znać w komentarzu, jak może żona wpłynąć na Darka.
moja świętej pamięci babcia mówiła zawsze, że mógłbym być grubszy, trochę taki chudy jestem.
A łapała cię za paluszek, jak Baba Jaga? <laughs> Jasia i Małgosię sprawdzając.
Nie. Nie znam takich praktyk. Ale już zupełnie odlecieliśmy. No i tak naprawdę tak, no więc
No zresztą już jest 25 minut ta audycja trwa, jest wystarczająco długo, żebyśmy mogli już odlecieć.
moi drodzy, jeśli szukacie teraz jeśli szukacie teraz jakiejś informacji, to już nie będzie teraz, już nie będzie.
Kłaniamy się nisko. To był Dawid i opowiadający memy.
Darek.